Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, pod filmem o wędkach sandaczowych do łowienia woblerami jeden z widzów napisał, że co to jest w ogóle takie wymyślanie sztucznego powielania wędek, jak to można wszystko łowić jedną wędką. Ale moi drodzy, ja się w ogóle z tym totalnie nie zgadzam. Ja mogę cały sezon łowić parząchwią, okonie i sandacze, i szczupaki, i klenie mi się trafiają, i bolenie mi się trafiają. Oczywiście, że można. Tak naprawdę to całe zapotrzebowanie na pewne rzeczy tworzycie wy, widzowie. No, my odpowiadamy na wasze komentarze, więc ja nie rozumiem, dlaczego ktoś się tymi komentarzami bulwersuje. No, wędką do łowienia sandaczy woblerami raczej nikt nie będzie łowił z łódki krótką wędką. A to jest właśnie jakby tematyka dzisiejszego odcinka. Tutaj już, proszę bardzo, Marcinek na stanowisku. Paweł już wszystkie wędki powybierał, te, którymi by łowił sandacze z łodzi.
Dzień dobry.
No i właściwie możemy zaczynać. No czyli od czego zaczynamy?
Z Łodzi nie chodzi o miasto Łódź, tylko o jednostkę pływającą.
Nie? A, okej.
Dla jasności.
Teraz pytanie. Wędki do łowienia, bo to też jest ważne. Wędki do łowienia z łodzi. Wędki do łowienia z pontonu, bo to są całkowicie inne wędki. Wędki do łowienia z kajaka i z bellyboata. To też musimy, Paweł, podzielić, prawda? Aby widzowie byli zadowoleni.
Jasny pierun.
Oczywiście taki żart sytuacyjny. Mam nadzieję, że do takich absurdów nigdy nie dojdziemy. Troszkę też normalności.
Ale będziemy mówili przede wszystkim o wędkach sandaczowych, krótkich wędkach sandaczowych do łowienia z łodzi, bo to jest bardzo popularne wśród wędkarzy i dużo wędkarzy zadaje nam właśnie pytania o te wędeczki.
Oczywiście.
Stąd też sytuacyjnie zrobimy film na ten temat.
Oczywiście.
To pokaż.
Tak.
To powiedz najpierw, Sebastian.
Ja się w ogóle z tym totalnie nie zgadzam. Ja do łowienia sandaczy z łodzi również używam długich wędzisk. Dla mnie 240 to jest minimum, ale jak często rozmawiam o tym z wędkarzami, to oni mi się pukają w ogóle w głowę, że nie, wędka do łowienia z łodzi to ma być krótka, szybka, cięta. Tak więc słuchajcie, ja się z nikim kłócić nie będę. Wy chcecie, my wam to dajemy. Proszę bardzo.
No właśnie, dlaczego krótka wędka z łodzi?
Więc no może do... Nie wiem. Dlaczego?
No bo tak, parametry
Ja nie używam takich. Ja takich wędek nie używam.
rzutowe krótsze, tak? Dźwignia słabsza.
Tak. Wszystko źle. Inaczej, 220 centymetrów to jest jeszcze wędka, którą ja potrafię złowić rybę.
Wszystko inaczej.
Wędka na przykład 186 centymetrów, bo też takich spinningów ludzie do łowienia z łodzi używają. Ja nie umiem tym łowić. Ja nie złowię ryby. Ja nie zatnę. No nie potrafię. Niestety. Ale to ja.
A szczególnie zawodnicy.
Ten film jest skierowany do wędkarzy, którzy się przy takich wędkach zajebiście czują, super im się łowi, bo jednak Paweł, to jest na to wychodzi rzecz bardzo indywidualna, dlatego ja tu nikogo nie krytykuję, nikogo tutaj nie chcę negować, jeśli wam się takimi wędkami dobrze łowi, Ja się mega cieszę, bo mogę wam je sprzedać. To dla mnie jest czysta radość, moi drodzy. Oczywiście. Co, zaczynamy?
Janusz biznesu.
No, Paweł, to taka jest prawda, no Boże kochany.
<laughs> Nie, no tak jest.
Oczywiście.
Przede wszystkim zawodnicy o te krótkie wędki pytają. Często jednoskłady o wędki krótkie, poniżej 2 metrów. Przede wszystkim jak jesteście sami na łodzi. Przykładowo, dużo łatwiej Wam jest podebrać rybę, zwłaszcza dużą rybę, która jest doholowana do burty na krótkim dyszlu, krótkim kijem. Tutaj sobie tylko rączkę wyciągacie i
A, no tak, bo jak oni łowią w teamach, to musi sobie teamowicz sam podebrać, bo ten drugi to w tym czasie następne ryby łowi. Dlatego to o to chodzi.
<laughs> kolega nie chce.
To jest takie proste.
W myśl zasady twoja ryba, twój problem. Tak?
No nie, to jest team. Paweł, to jest team. To jest trochę inaczej. Poczekaj, spokojnie. Nie róbmy sobie... Dobra, nie jajcarzymy. Podchodzimy do tematu teraz poważnie.
Także tak, krótkie, szczególnie może jeżeli ktoś łowi tak, często na Wiśle widać sandaczowców, którzy robią szybkie podbicia, szybkie prowadzenie na płytkiej wodzie, to właśnie do takiego dziugania dużo, dużo łatwiej i szybciej będzie nam to zaanimować krótkim kijem.
I ja wiem, tylko część tych widzów potem...
Jeszcze do tego mogą dojść koguty, gdzie te szarpnięcia są niemalże jakbyśmy chcieli tam rybę za kapotę szarpnąć, to też koguciki, krótką wędką tego kogucika będzie nam łatwiej wynieść.
Tak, to prawda. Przepraszam, biję się w piersi, bo was oszukałem. Do kogutów mam też krótką wędkę jednoczęściową w domu, którą tak przypadkiem sobie przypomniałem, że taką wędkę właśnie używam do kogutów.
<laughs> Przypomniał sobie po prostu.
Ale często ci wędkarze to tak właśnie tam stoją na tej Wiśle i tak robią tak trz, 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 trz. To potem piszą tak, panie Sebastianie, bo ja mam łódkę i wszystko i łowię i nic nie mogę złowić. Ale to jest jakby inna kwestia, my nie o tym dzisiaj.
Może nie ma ryby w łowisku. Bo to jest podstawa, ryba musi być, nie?
Może tak. Albo przynęta zła.
Albo zła, albo złe tory, zły wiatr. Od czego zacząć, bo tych wędek tutaj tak na szybko to wyjęliśmy chyba z 15.
Złe ciśnienie. No widzę właśnie, że... No i dobrze.
Zaczniemy od budżetowszych takich.
Tak, od najtańszych zacznijmy.
No patrz, tu mamy jeszcze końcówkę serii Red Cut od Mikado.
O, to te...
Bardzo no, fajnie w łapie to leży.
Słuchaj, tych wędek żeśmy sprzedali po prostu jak szczypiorku.
Wszystkie <laughs> sprzedaliśmy, jakie były. Więc tak, króciutka wędka, fajnie leżąca w ręku. Też te wędki będą charakteryzowały się krótkim dolnikiem. Tutaj dużo właśnie robi praca nadgarstkiem, więc nie spodziewajcie się jakiegoś długiego dolnika. Jest on w takich wędkach zbędny. Tu akurat mamy jeszcze wędkę z celownikiem, to jest wklejka, ale Marcin poszedł.
Ale to ja będę przyginał, spokojnie.
Dobra. Tak?
Mhm.
Aczkolwiek to nie jest taka wklejka jak w wędkach okoniowych, że cały blank jest kołkiem, a tutaj mamy strunę od gitary.
Nie, no to jest szybka wędka.
Więc to jest szybka wędka. Dziwię się właśnie, że tu jest zastosowana wklejka, no bo nie musiałaby być, nie? Ta wklejka ma pracę taką samą, jakby był
Daj, ja przygnę.
Kurna, no.
Pusty blank do końca.
Ile ta wędka kosztuje, Paweł? Tak pi razy drzwi?
Zaraz zapytamy Marcina, około 150 zł.
Dobra, okej.
Marcinek, weź szybko pyknij.
Moi drodzy, oczywiście te wszystkie wędki, które pokazujemy, są przygotowane dla Was w bardzo dobrych cenach.
Przepraszam,
W bardzo dobrych cenach.
118.
118.
118 zł. Jeszcze te redkuty są troszeczkę dłuższe i w innych gramaturach, ale tu dla przykładu wzięliśmy 2,04 do 35 gramów, 10,35. Także taka pierwsza szybka, tania wędka od Mikado.
Pięknie.
Kolejną wędką, w zasadzie dwoma, bo jeszcze nam się uchowały znane i lubiane przez wędkarzy URBN.
O kurde.
I designersko fajnie to wygląda. Taki moro tutaj mamy zastosowaną piankę. Też w ręku to dobrze leży. Też są to krótkie takie szpady, szybkie. I na przykład tutaj mamy jednoskład do 30 gramów, 1,80 m wzrostu.
Daj przygnę.
Bardzo krótki kijek, taki cięty.
No ładnie. Ty, właściwie Marcin to nie jest nam potrzebny do niczego. Do tego filmu.
No nie, no zawsze wyraźniej. Wiesz, jak to wiesz.
A, no dobrze, dobrze.
No więc tak, więc pierwszy do 30 gramów 1,80 m, ale tu już będziemy mieli do 30 gramów 2,10 w dwuskładzie, bo ten 1,80 m to jest jednostkład.
Okej. Okej.
O, jest Marcin.
Piękna praca.
Trzymaj, laska.
To Marcin niech ceny sprawdzi.
Bądź wędki.
Nie chcecie ze mną?
Chcemy z tobą.
Chcemy z tobą, Marcinko, z tobą chcemy zawsze.
Bez ciebie ta jesień nie byłaby taka ciepła.
Ja nawet powiem tak, Marcin, z tobą jak z Dodą.
Jak
Weź pyknij cenę od razu, jednego i drugiego nam sprawdź.
Ceny?
Przejdziemy do...
Nie, nie pykaj, nie pykaj cen, bo te ceny jeszcze będzie Piotrek sprawdzał i tak aby one były takie, no, że zobaczycie, w Zadziorze warto kupić.
A, no właśnie. Dobra. No właśnie, bo bardzo często wędkarze nam mówią w komentarzach, żebyśmy mówili, jaka jest cena danego produktu, ale bardzo często jest tak, że tą cenę na przykład obniżamy zaraz po filmie i już ona by była nieaktualna.
Tak.
Po prostu zerknijcie sobie. Zerknijcie. Bardzo często też...
Na pewno cena będzie Boża, tak.
Boża. Bardzo często też wędkarze oglądają te filmy z opóźnieniem, 3-miesięcznym, rocznym. To już w ogóle te ceny by były nieaktualne, więc
Nie, no to te ceny, słuchajcie, to te ceny zawsze tak działają, że my wrzucamy film i tam zawsze jest jakaś promocja w ciągu paru dni po filmie, a potem już tej promocji nie ma i tyle.
Twoja wędka.
Co to?
to jedna z moich ulubionych serii od Dragona,
Mam taką.
X-Treme. Tutaj jest akurat 1,98 m do 28, 6,28.
No to ja mam taką właśnie 220 cm.
Na komponentach Seagaida, Blank Toraya. Też właśnie to mocowanie jest fajne, takie odchudzone. Ogólnie te krótkie sandaczówki są takie dopasowane do nadgarstka.
Przygniecie, tak? To bardziej tak się tutaj bym was prosił w tą stronę.
I pyk. Tu?
O!
Tak, w tą stronę.
Marcin, chodź, nie bój się, nie uciekaj, nie
Nie bój się, Marcin.
A to ty przyszedłeś do mnie.
uciekaj. Kamera lubi ciebie, a ty ją też musisz polubić.
Bardzo ładnie, okej.
I mamy takiego samego kijka.
Szybka wędka.
Też ten Extreme od Dragona, tylko mocniejszy. Do 35 gramów 1,98 m. O, taki koguciarz. Paczek.
Pięknie, no.
To żeby go dobrze przygiąć, to Marcinowi by musiał niemal, że wyrwę z ręki i dziurę w suficie zrobił.
Właśnie boję się, żebyś mnie teraz po tej siłowni mnie nie podniósł. Paweł na siłownię chodzi.
<laughs> Marcina podniósł. Widać?
Tak.
Że wszedłem już na siłkę?
Tak, widać. Tak, bo jedziesz na siłowni?
A jak?
Brawo.
Przetarłem szlaki, będę miał weekend z zakwasami bardzo kolorowy. Dobra, to Marcinek oddajemy. Też o, teraz przejdziemy sobie do Westina. Ogólnie te na przykład krótkie sandaczówki już by się nadawały do sandaczowego werta, tak? Albo nawet okoniowego werta. To nie będzie przeszkadzało, więc takim w wercie swobodnie będzie nam się łowiło kijkiem 180, 190 do 2 metrów. Seria W... Dobra, zaczniemy od W3. Tylko on jest po amerykańsku opisany. 5,15 grama to jest przedział, w jakim najwygodniej tym kijem się łowi. On realnie będzie gdzieś do 25 gramów. 2,10 długości. W3 Finesse TNC.
To też musicie się tu bardziej jakby przesunąć, abym ja tą pracę wędki złapał.
Chodź.
O, pięknie.
Delikatny szczyt.
Będzie to cięło.
Będzie cięło. I tu mamy model wyżej, seria W4, tak zwany 1+1. To jest ulubiony dźwięk Adasia. Nie wiem dlaczego takie.
O! A umiesz tak z policzka strzelić? Tak? O, nie umiesz.
Nie, chyba nie.
Adaś pewnie umie.
Za mało zębów mam.
Bo za dużo.
Albo za dużo. Jedno z dwóch. Więc tak, 1 plus 1. I tu jest długość, o, vertical jigging. Tak jak wspomniałem wcześniej, że te kruciaki będą też dedykowane do lekkiego werta. 185 cm od 14 do 28. Czyli Marcinek powinnoś.
Dobrze, jeszcze tak się odsunę.
A weź tak go mocno, mocno go zaprz. Trzymasz mocno, to ja się zaprę.
To musisz się... No.
Zobaczymy.
No, no, złamcie w końcu jakąś wędkę.
Ja pierdolę, kurde.
Nie cholery.
Nie.
Nie do złamania.
No trudno.
Weź, bo już nie mam siły to trzymać.
Daj Panie Boże taką rybę, co by ją tak nagięła.
Tak musisz poćwiczyć jeszcze na tej siłowni.
Jeszcze tak, jeszcze z Martą.
Słuchajcie, od początku, odkąd prowadzimy Zadziora, nigdy nam się nie złamała w sklepie wędka, więc czasami się
Aż mi się szczupuszka odznaczyła na palcu.
Jedna się złamała, w sufit walnęliście.
zastanawiamy, która. Ale to nie, to była moja wina. To była moja wina, bo ja puściłem i wędka strzeliła o sufit i się złamał sufit. Ale ja mówię tak właśnie przy przyginaniu nigdy nam się wędka nie złamała i my się czasami zastanawiamy, jak wy robicie, że wy te wędki tak łamiecie wszystkie.
Przy takim naginaniu. Albo gdzieś tak rzuci do bagażnika,
Mhm.
A później klapą tak.
a potem za pół godziny na rybach chce zrobić przynętę i klop, ojejku, co się stało się?
I tak, a co tam tak w samochodzie podczas drogi klekotało?
Tak, z gruzem wożone.
Dobra, co my tu mamy?
Mazbit jednoskładowy.
Mam taką wędkę też, bardzo fajna, tylko że dłuższą oczywiście.
Bardzo elegancko wykonana i słuchaj, ci powiem tak.
6,4 stopy ma, to już trzeba sobie przeliczyć i do 30 gramów ciężar wyrzutowy.
Dobra.
I on ma chyba najdelikatniejszą tą szczytówkę ze wszystkich, widzisz? Patrz.
O, to jest fajne.
Nie?
To jest fajne.
Ten szczycik jest taki delikatny, a
Ale tnie, ale dobrze, delikatny szczycik, ale tnie też ogólnie ma czym zacząć.
nie tą resztą, wiesz, no patrz, jaki to jest moc, to jest siła, to jest energia, to jest wszystko. Sepciu, teraz przejdziemy sobie do wędek troszeczkę droższych. Wędki troszeczkę droższe, dlaczego? Bo na lepszych komponentach są wykonane. Bardzo często mamy do czynienia z rękodziełem. Tu akurat Wam pokażę właśnie wędki produkowane ręcznie, więc wiadomo, że przy pracy ręcznej ich cena będzie wyższa niż przy taśmowej produkcji seryjnej. Te wędki dzięki lepszym komponentom są lżejsze.
Czyli przechodzimy po prostu do wędek dla tak zwanych wielorybów.
W jakim sensie, że dla bogaczy?
Dla wielorybów, nie, no
Czy dla dużych wędkarzy?
nie, to jest takie określenie branżowe.
Nie no słuchaj, ten 1000 z hakiem w dzisiejszych czasach to można sobie troszeczkę piwa odmówić, przyoszczędzić i każdy praktycznie jest w stanie sobie odłożyć, jeżeli ma taką potrzebę oczywiście.
Opowiadaj.
Dobra, tu mamy Kigana, tak? Wędka ręcznie produkowana tutaj w Polsce na koreańskich podzespołach. To jest akurat jednoskład. To bardzo leciutki.
I powiem, pochwalę się.
Ja zapomniałem, jak ten insert się nazywa, bo to też jest jakaś tam specjalistyczna.
Pochwalę się, mam taką w domu i łowiłem tą wędką.
Skąd masz?
Łowiłem tą wędką.
No, znalazłem.
Powiem wam tak, jeśli chodzi o czułość, to jest petarda, no, ale dla mnie troszeczkę za krótka. Ale mam taką wędeczkę.
I tutaj mamy akurat model 191 cm, 3/4 uncji. Marcin, do ilu gramów będzie?
No, przeliczamy, Marcin, przeliczamy.
Do 21, coś takiego.
3, 3.
No uncja ma 28.
Tak.
A, no to.
Nie kupowałeś nigdy na uncję?
Nie.
Złoto się kiedyś <laughs> na uncję kupowało.
Oczywiście.
A i co ciekawe, tu jest bardzo ważne, widać celowniczek?
Widać.
Widać. Ja się dziwię, dlaczego wszyscy producenci wędek sandaczowych czy okoniowych, szybkich kijków,
O, zobaczcie.
To jest sprawny.
to jest nieduży koszt, a ten celowniczek naprawdę, naprawdę bardzo często ułatwia życie.
Dobrze mówiłem, do 21.
Do 21 przyginamy jednoskład.
No.
Bardzo lekki kij.
Dobra, jeszcze tak pokażę.
Szpada.
O, pięknie.
Szpada. Kolejną wędką, to już klasyka gatunku, będzie HMK Dragona na komponentach Fuji, ręcznie produkowane.
HMK.
Zawsze jest tak, że na początku sezonu HM-ek jest dość dużo, a później się kończą, Dragon ich jakichś wielkich ilości nie produkuje, także jeżeli ktoś się...
Ja wiem, i potem jest płacz.
I potem jest płacz, także jeżeli ktoś się zastanawia, to lepiej sobie kupić na początku sezonu, bo jak będzie zbyt długo myślał, to potem może ich po prostu na rynku nie być.
A wiesz, kiedy jest płacz? Przed choinką zazwyczaj. Bo to jest fajny prezent, ale już nie ma.
Też bardzo lekki kijek. Do HM są dołączone jeszcze takie sztywne pokrowce, także można sobie wtedy do auta wrzucić. Mniejsza szansa, że ją tam połamiemy podczas transportu.
No, przyginamy, przyginamy.
Ja tylko powiem, że ona jest, poczekaj laska, 195 cm do 35 gramów.
Musisz się trochę do tyłu przesunąć.
Chyba najmocniejszy z tych wszystkich krótkich sandaczowych kijków, które akurat dzisiaj pokazujemy.
Okej, ładny koreczek, fajne wykonanie.
No, to się wszystko zgadza, nie ma do czego się przyczepić w tego rodzaju wędkach.
Otóż to.
I jeszcze tutaj mamy dwa kije, które są amerykańskim rękodziełem od Kistlera.
Kistlerek, tak.
Dokładnie. Oba są jednoskładami, też oba są bardzo lekkie. Tutaj w Kistlerach też jest mocowanie kołowrotka Fuji, ale ono ma troszeczkę większą średnicę, jest troszeczkę grubsze, także jeżeli ktoś ma łapę jak bochen chleba i mu niewygodnie łowi się takimi odchudzonymi kijkami, gdzie jest sam blank i mocowanie kołowrotka, to dla dużo dłoniastych wędkarzy naprawdę bardzo fajnie te mocowania kołowrotka leżą w ręku. I jeden jest mega szybki. Z-Bone seria, Z-Bone. Do 14 gramów jest opisany, ale to jest, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, ten amerykański opis do 14 gramów to jest, poczekaj, od 7 do 14, czyli w tym przedziale najwygodniej tym kijem się łowi, ale on będzie w okolicach naszego europejskiego 25 gramów miał ciężar wyrzutowy. I to jest ten szybszy, taki no, typowy X-Fast.
Mhm.
On ma 2,10 długości. Tutaj drugą serię pokażemy. To jest seria Helium. Od 1,16 uncji do 3,8. 2,10 ma długości. Marcin, on będzie lżejszy i patrz, ten szczyt ma tak jak w tym, w poprzednim ma zbicie. Widzisz, że ta szczytówka jest taka bardzo delikatna, a reszta wędki jest już kołek. Także z lżejszymi przynętami będzie dużo łatwiej obserwować po prostu to, co się dzieje tam na drugim końcu zestawu. Niedużo tego nam już zostało, także jak ktoś jest zainteresowany lekkim, dobrym kijem, ręcznie produkowanym, to zapraszamy.
No dobrze. Moi drodzy, teraz dla widzów, którzy... Paweł, bardzo Ci dziękuję za fantastyczną prezentację.
Nie ma za co, nie ma za co.
A ja teraz dla widzów, którzy zostali jakby do końca filmu, to już tłumaczę, dlaczego, skąd dla mnie wyższość dłuższych wędek nad krótszymi. Moi drodzy, tu nie chodzi o nic innego, jak tylko o tak zwaną już bardzo znaną w całej Polsce metodę na Kowalczyka. Jak się łowi na Kowalczyka, to się siedzi, prawda? My łowimy w płytkiej, dużej rzece, gdzie najwygodniej łowi się na siedząco, ponieważ nurt, ponieważ bujanie i tak dalej, i tak dalej. Aby łowić na siedząco wygodnie, trzeba mieć dłuższe wędzisko.
Idziemy na łącze.
Stąd te moje przyzwyczajenie właśnie do dłuższych wędek. Dla wędkarzy, którzy łowią raczej na stojących wodach, na głębokich zbiornikach, łowiących właśnie na stojąco, oczywiście krótsze wędki będą dużo lepsze. I oto cała, moi drodzy, tajemnica i afera o długie i krótkie wędki. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Trzymajcie się na razie, cześć.